No to jeszcze raz, już z powrotem w studio. O, sorry za odgłos pralki w tle, ale zostało mi ostatnie trzy hokeje. Właśnie się tu część suszy, część się pierze. To lecimy z tym nowym Boltem. Jak wyglądał stary, to pewnie wszyscy wiecie. To jest stary Bolt. Zaraz może jeszcze weźmiemy wagę do narkotyków, żeby sobie, sorry Lions, nie poważyć. E, bo to może być ważne, ile waży na przykład taki licznik. Starego Bolta przedstawiać raczej nikomu nie trzeba. Jest to licznik, który bardzo dobrze się sprzedaje, waży sześćdziesiąt jeden gramów, ma dedykowany uchwyt aerodynamiczny, taki jak tu widzicie przy tym Roamie. Roama displayowego wziąłem tu po to, żeby pokazać Wam skina na Wahoo, którego możecie u nas kupić też. Jest to dosyć fajne, bo zmienia wygląd tego licznika i pozwala odświeżyć na przykład starego Bolta. Te skiny występują w różnych kolorach. Jest cały film o tym, jak to działa i o co w tym chodzi. Czy ma to sens, czy nie. To już pozostawiam waszej ocenie. Wracając do naszych liczniczków. Stary Bolt. Zaraz tu sobie klikniemy rozparuj. A to Wam pokażę od razu aplikację do tych liczników, bo tak naprawdę one zaczynają być fajne dopiero w połączeniu, no może nie dopiero w połączeniu z aplikacją, ale stają się dużo fajniejsze w połączeniu z aplikacją. Tutaj mamy mm, właśnie moje Wahoo, które się włącza, starego Bolta w limitowanej żółtej edycji, żeby pasował mi do kolorów ciuchów. Tak wygląda Roam. To jest akurat displayowy, czyli oszukany, oklejony właśnie skórką. I nowy Bolt będzie właśnie nawiązywał do tego Roama. Licznik się włączył. Żeby go sparować z telefonem, musimy sobie wejść w funkcję. Aha, musimy zrobić mu najpierw zapomnij telefon, bo on go na razie u mnie pamiętał. Niech on sobie go zapomina, on go będzie musiał zrestartować. Tu dla Was jeszcze przygotowałem akcesoria do Wahoo, które Wam tak na szybkości potem pokażę. E, tutaj mamy nowego Bolta. Instrukcja obsługi w języku polskim, no to fajnie akurat, że jest dołączona. Może się komuś przydać. Ja generalnie nie czytam instrukcji, dopóki nie zacznie lecieć dym, ale to już pewnie wiecie ci z Was, którzy oglądają kanał. Unboxing wygląda dość prosto. Schludne pudełeczko, do których produkty Wahoo już zdążyły nas przyzwyczaić. I nowy komputerek. Generalnie nowy i stary dużo się od siebie nie różnią. Wielkościowo nowy jest troszeczkę większy, minimalnie.
Na szerokość mamy mniej więcej to samo. Aerodynamicznie mamy mniej więcej to samo. Tak to wygląda. Guziki w tych samych miejscach, zresztą identycznie wyglądające. Port ładowania taki sam, troszeczkę chyba zmieniony kształt klapki minimalnie. Tutaj widać inne przetłoczenie. Trochę zmieniony guzik włączania, ale jest w tym samym miejscu. Tak się to prezentuje. Mój ma, widzicie, sznureczek, żeby mi się nie gubił w przypadku odczepienia się z kierownicy, chociaż nigdy się nie odczepił. A ta dziurka tutaj jest nie do resetu, jak można by myśleć, tylko do wkręcenia śrubki zabezpieczającej przed wypięciem z mocowania. Odkleimy sobie tą folijkę z niego. O, możemy go od razu zważyć. No, nowy Bolt waży siedemdziesiąt gramów, także dziewięć gramów więcej niż stary. Zatem jeżeli ktoś patrzy na wagę, no to smutna informacja jest taka właśnie, że waży więcej. Teraz jeżeli chodzi o same funkcje. Stary, jak widzicie, miał wyświetlacz monochromatyczny, czyli jednokolorowy. Nowy ma wyświetlacz kolorowy i to jest jedna z największych różnic, poza ceną oczywiście, bo stary kosztował dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, nowy kosztuje tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć. To się wiąże z tym, że jest to lepszy licznik, no i z tym, że niestety wszystko drożeje, bo wiadomo, cały czas wstajemy z kolan, także ceny muszą iść do góry. Szczęśliwie nie podrożał jak na przykład kasety Ultegry dwa razy, tylko podrożał o dwadzieścia parę procent. E, on sobie się rozgrzewa, a my w tym czasie sobie, aha, tutaj sobie klikniemy dodaj nowy. To tak generalnie wygląda zakup yy, i sparowanie nowego licznika. Włączacie licznik, pobieracie aplikację Wahoo Elemnt z internetów. On od razu po odpaleniu tej aplikacji wchodzi w tryb aparatu, skanuje nam liczniczek i pyta się o różne pierdoły typu, że chce połączyć się w parę, czy pozwolić, żeby e, iPhone'owe powiadomienia były wyświetlane, zainstaluj e, update. No to niestety często się mm, często się e, powtarza, że tam jakiś update jest. Czy chcemy, żeby automatycznie z zegarka Rival było tętno wrzucane na licznik. Ja takiego zegarka nie używam, bo używam starego Polara z tego względu, że ma tu metalowe osłony i trochę rzadziej mi umiera niż umierałby mi, podejrzewam, Rival.
A poza tym nie wierzę tym pomiarom tętna optycznym. Testowałem opaskę Wahoo i poszło mi tak sobie tą optyczną, ale testowałem właśnie ostatnio też opaskę Wahoo Tickr X z kadencją i o tym będę chciał Wam też dzisiaj powiedzieć. No okej, licznik nam się sparował. Teraz prosi o możliwość podłączenia do sieci Wi-Fi. No tu mu pewnie pozwolimy, żeby się podłączył, żeby mógł sobie szybko pobierać wszystkie mapy czy update'y. Poszło, zalogował się, informuję Was, że się zalogował i teraz możemy już wejść w ustawienia. To co fajne, to w wielu miejscach od razu pokazywany jest stan baterii. Zarówno na liczniku, na tym ekranie technicznym, na górze macie stan baterii, jak i na aplikacji też często w wielu miejscach jest ta informacja. No, spróbujemy update. Nie, nie będziemy próbowali update'u. Pokażę Wam może, jak się przerabia pola danych. Może położę jedno obok drugiego, będzie najwygodniej. Teraz mamy tutaj różne wartości. Załóżmy, że dla kogoś prędkość bieżąca nie jest tak ważna jak na przykład godzina, bo chcę wiedzieć, czy już jest dużo po północy. To zmiana położenia pól tych danych wymaga tylko takiego ruchu i zobaczcie, co się stało na zegarku. W tym samym momencie pole danych zmieniło swoje miejsce. To samo jeżeli chcemy zmienić wartość tego pola na inną, to też cyk i jesteśmy na kaloriach. Także zarządzanie tym licznikiem jest bajecznie proste. Wejście w historię, to jest dzisiejsza jazda z rana, też jest bajecznie proste. Dość funkcjonalne mapy, łatwe dodawanie tras, łączenie tras, odwracanie trackingu. No bardzo dużo funkcji. Tu jesteśmy akurat przy kadencji, to jest może moment na wtrącenie o opaskach. Jest jedna opaska, która kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, to jest podstawowy Tickr, ale jest też Tickr X. Początkowo nie obsługiwał on jazdy na zewnątrz, ale aktualnie obsługuje i po ostatnich update'ach u mnie zaczęło to działać. trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych ona kosztuje, czyli sto pięćdziesiąt złotych więcej, sto czterdzieści złotych więcej. I zamiast czujnika kadencji, który wygląda, jest taką pchełką, to jest akurat prędkość, ale dokładnie tak samo wygląda kadencja i kosztuje prawie dwie stówki, to za sto czterdzieści złotych dopłaty do opaski, bez dodatkowych czujników, macie kadencję. I ta kadencja mniej więcej działa, z tego co zdążyłem zaobserwować, odwzorowuje dość wiernie bieżącą kadencję. Przyznam się szczerze, że nie chce mi się robić jakichś bardzo zaawansowanych testów, jak to się mocno rozjeżdża, bo to wymagałoby użycia dwóch mierników i wielu prób, a średnia kadencja dziewięćdziesiąt osiem to jest mniej więcej kadencja, z którą ja jeżdżę i ten wykres tutaj mi pasuje. Licznik też może po użyciu łącznika do D I dwa, który u mnie zresztą nadal, dla tych co oglądali film, jak go podłączyć, dynda tu pod kierownicą, ale mam już nową kierownicę i mam cichą nadzieję, że uporządkuję to spaghetti kablowe na kokpicie, ale może bym sobie zrobił fitting, zanim założę tą kierownicę, bo jednak karbonowa kiera za kupę kasy i może wymiana mostka to wymaga trochę może profesjonalniejszego podejścia, także musimy pewnie na to poczekać. Mam nadzieję, że nie parę lat, jak na film o tarczach Absolute Black, a który właśnie popełniłem. Czeka tylko, aż się zmontuje i wleci na kanał, także możecie go oczekiwać. No i co? To są podstawowe funkcje tej aplikacji. Generalnie jest ona rewelacyjna i bardzo intuicyjna, bardzo prosta, nie spamuje, nie przeszkadza w życiu, polecam. Tyle o aplikacji. Jeżeli chodzi o sam licznik, to główne funkcje w porównaniu ze starym to jest oczywiście kolorowy ekran, co już zdążyłem Wam kilka razy powiedzieć. Potem reszta funkcji jest podobna, czyli tutaj mamy kolejne strony tych naszych treningowych różnych informacji i też tymi guzikami możemy zmniejszać i zwiększać ilość danych pokazywanych. To jest szczególnie wygodne dla osób o słabszym wzroku lub jeżeli jedziemy po jakichś strasznych dziurach i potrzebujemy wiedzieć na bieżąco, ile spaliliśmy kalorii albo jakąś inną danę, na przykład jakie mamy tętno lub z jaką jedziemy mocą, a jedziemy po bruku i wszystko skacze, to można sobie powiększyć tak, żeby widzieć dokładnie to, na czym nam zależy. Najciekawszą chyba funkcją, poza właśnie kolorowym wyświetlaczem, który poprawia ogólne korzystanie z tego licznika, jest mm, funkcja prezentacji danych treningowych. Tutaj widzicie na opakowaniu jedną z tych, e, właśnie, e, funkcji kolorowych, to jest akurat live segment na Stravie, czyli dla pol-, polowaczy komów. Tutaj też macie podstawowe informacje, które producent uznał za ważne, czyli do piętnastu ponad godzin pracy na jednym naładowaniu, szesnaście giga pamięci, U S B C ładowanie. Aha, to jest też zmiana, bo U S B C wygląda tak i jest to złącze wszystkich nowych telefonów, a stare Wahoo jest na starym złączu mikro U S B, czy jak to się tam nazywa, generalnie takim jak w Samsungu było kiedyś. E, no i e, aha, akcelerometryczny, barometryczny Wysokościomierz. I to uznał producent za najważniejsze dane. Łączność oczywiście A N T plus i Bluetooth plus połączenie z Wi-Fi. Ale dla mnie jedna z najważniejszych nowości w tym liczniku to bardzo rozbudowany na prezentacja danych treningowych, to pole z odwzorowaniem treningu takim jak, podobnym jak na Training Peaksie, jest na pewno wygodne dla ludzi, którzy na serio poważnie trenują. No i właśnie do takiego licznika można jeszcze dokupić opaskę z kadencją, można dokupić czujnik prędkości, czyli to jest jeszcze wydatek tam gdzieś koło pięciuset złotych i mamy za niecałe dwa tysiące wszystko mające poza pomiarem mocy, ale tutaj z kolei można by kupić Stagesa albo Inpeaka w ramieniu korby, pewnie najlepiej w tej chwili Inpeaka, bo to polska marka, a zresztą też film jest na kanale, nie jeden o Inpeaku. A co do naszego licznika, to jeszcze w pudełku otrzymamy mocowanie aero do Bolta. Tutaj sobie zobaczę, czy do tego mocowania będzie pasował stary Bolt. No i nie będzie. Muka. Jest inne mocowanie. To widać było już na początku, że tutaj podcięcie jest troszeczkę inne, czyli do mocowania na mostek tego okrągłego, zwykłego o, będzie pasował i nowy, i stary Bolt. A jeżeli chodzi o mocowanie aerodynamiczne, to nowy Bolt ma troszeczkę inaczej wykonane podcięcia i on pasuje tutaj idealnie, bardzo ładnie klika i bardzo ładnie sobie wskoczył na miejsce, a do starego Bolta trzeba mieć inne mocowanie. Jeżeli macie customowe mocowania, takie jak na przykład K H, którego ja tutaj u siebie akurat używam, żebym miał podłączenie combo pod lampkę i żeby mi to wszystko nie latało, bo jest to aluminiowe, mocno skręcone i się ładnie trzyma, to będzie to pasowało, ale jeżeli chodzi o mocowanie oryginalne lub zamiennik taki aerodynamiczny, to już pasować nie będzie. No i podsumowując, to chyba tyle znaczących różnic. Kolorowy wyświetlacz, dziewięć gramów więcej, niepasujące między sobą mocowania aerodynamiczne, zmienione złącze ładowania, Trochę poprawione parametry samej pracy urządzenia i co najbardziej wartościowe dla mnie, jeżeli kupujemy taką mniejszą wersję licznika, a nie taką turystyczną, dużą jak Wahoo Roam czy duże Garminy, to precyzyjniejsza i ciekawsza prezentacja danych bieżących treningowych. W pudełku znajdziemy jeszcze drugie mocowanie, jak mówiłem, kabel U S B C, trytytki, szybko złączki do przypięcia mocowania na mostek czy na kierownicę, instrukcje po angielsku i to tyle. Mam nadzieję, że taki first look nowego Bolta Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!